Wybory do Parlamentu Europejskiego w Polsce odbędą się dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Każdy, kto najpóźniej w dniu wyborów ukończył osiemnaście lat. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Polsce zostanie wybranych pięćdziesięciu trzech posłów do Parlamentu Europejskiego. Wyborcy będą głosować w obwodowych komisjach wyborczych w miejscu stałego zamieszkania. W Dębicy lokale wyborcze w tych samych miejscach co przy wyborach samorządowych. Zgodnie z prawem Unii Europejskiej we wszystkich państwach członkowskich musi być stosowany proporcjonalny system wyborczy, który polega na podziale mandatów odpowiednio do liczby głosów zebranych przez poszczególne partie. W Polsce wybory do Parlamentu Europejskiego są bezpośrednie i proporcjonalne, co oznacza, że kandydat, który z danej listy wyborczej otrzyma największą liczbę głosów, ma pierwszeństwo w ostatecznym podziale mandatów. Każdy obywatel może zagłosować na jednego kandydata do Parlamentu Europejskiego, stawiając znak X przy nazwisku wybranej osoby. Wybory do Parlamentu Europejskiego są ważne, bo mają również wpływ na rozwój naszego miasta i regionu.